Kochani, sport sportem, ale wiecie, żyć też trzeba. Idziemy na spacer. W ogóle wczoraj zrobiłam ponad 15 tysięcy kroków. Jestem taka z siebie dumna. I w ogóle teraz kupuję taki chleb białkowy, odkrycie. Znaczy już dawno go miałam, ale on smakuje tak nie jak chleb, tylko no jak chleb na, jakbyście zrobili chleb na białku. Wiecie, takie widoczne jest w nim białko, ale te same chleby macie też w Polsce, bo ja widziałam je w Żabce. To się nazywa chleb wysokobiałkowy, tylko je macie w takich opakowaniach. Tutaj to możemy kupić taki świeży z piekarni. No, także one są bardzo drogie. W Polsce też macie je drogie, ale można kupić. Co ja w Polsce w ogóle w Żabce widziałam? Takie kanapki już, które można kupić gotowe. Ja sobie na przykład jak jechałam rowerkiem, to wstępowałam do Żabki, bo Żabka w Polsce to jest na każdym kroku. No na każdym kroku, czy nie? I można, słuchajcie, kupić sobie wszystko. I nawet obiad tam można kupić, tylko że ten obiad niezbyt mi smakuje, no bo to już jest taki nieświeży. Chyba że tam jakiś makaron, z czym ja kupowałam makaron? Z jakimiś warzywkami, to było dobre, z kurczakiem, coś takiego. No to jeszcze było zjadliwe. Ale ta cała reszta, w sumie gdyby to było świeże, to by na pewno było dobre, ale ja nie lubię takich odgrzewanych obiadów. Ale kanapki były fajne i właśnie taką wysokobiałkową kanapkę sobie znalazłam. Już wiecie, tam są, spokojnie się najadacie tą kanapką. Ona tak jakoś, nie wiem, 10 zł kosztowała ta kanapka, ale spokojnie kolacja, jak tak myślicie o diecie i o zdrowym odżywianiu, ona Wam wystarczy. No. I tak samo dzisiaj sobie zrobiłam z rana sałatkę z tuńczyka, a jak to powiem Wam w następnym odcinku, bo chcę jeszcze dokończyć tą moją historię z Puszczą Kampinoską, w której żyje ogrom łosi, słuchajcie, full tych łosi. I jak ja jechałam rowerem przez puszczę i często i gęsto bywałam sama, bo tam jest pełno tras rowerowych, no i one nie są tak bardzo uczęszczane w dzień, bo wiecie, ludzie pracują albo wyjechali na wakacje. No i były takie momenty, że byłam sama i mówię, ludzie, co ja zrobię, jak ten łoś mi na drogę wyjdzie? No ale potem się podpytałam, no i wiem, że czekać, po prostu stanąć i nie ruszać się i odczekać, aż ten łoś sam odejdzie. Nawet nie próbować się cofać, bo często i gęsto to jest mama łosica, która z tyłu gdzieś tam za nią idzie mały łoś. I jak się będziecie próbowali cofać, to możecie cofać się w kierunku, w którym jest ten mały łoś. No i łosica pomyśli, że chcecie jej dziecko zaatakować i będzie może ona was zaatakować. Więc najlepiej stanąć, odczekać, aż ta łosica sobie przejdzie na drugą stronę tej ścieżki rowerowej, pójdzie gdzieś tam w puszczę, mały, ewentualnie mały za nią i będzie ok. Także ponoć w tej puszczy